Jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych marek samochodów, kojarzoną z wyjątkową estetyką, luksusem i unikalnym stylem życia. Przykuwa uwagę i sprawia, że zarówno mężczyźni, jak i kobiety jej pożądają. Dla wielu osób jej nazwa ma związek z Włochami. Tymczasem jest w stu procentach niemiecka. Historia Porsche sięga roku tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego, choć seryjna produkcja samochodów rozpoczęła się dopiero szesnaście lat później. Porsche od początku była firmą, która tworzyła auta dla kierowców ceniących dużą prędkość. Sukcesy przyszły już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, gdy rozpoczęto produkcję modelu trzysta pięćdziesiąt sześć. Świetnie się sprzedawał. Kiedy firma kończyła dwadzieścia pięć lat, z taśm produkcyjnych zjeżdżał dziesięciotysięczny egzemplarz trzysta pięćdziesiątki szóstki. Jego nazwa oznaczała trzysta pięćdziesiąty szósty projekt założyciela firmy, Ferdynanda Porsche. Dziś ceny tego kultowego modelu osiągają na aukcjach nawet sto tysięcy dolarów. Jednak najbardziej rozpoznawalny model Porsche to słynna dziewięćset jedenaście. Wprowadzona do produkcji w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim, miała w sobie wszystko to, co kochają kierowcy. Potężny sześciocylindrowy silnik o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych i pięciobiegową skrzynię manualną, która w latach sześćdziesiątych była rzadkością. Niespełna dekadę później w dziewięćset jedenastce pojawił się trzylitrowy silnik o mocy dwustu sześćdziesięciu koni. To właśnie moc silników Porsche sprawiła, że samochody te wystawiano w licznych wyścigach. Auta tej marki mają na swoim koncie wiele zwycięstw w najbardziej prestiżowych zawodach. Wielką fanką marki Porsche jest Maryla Rodowicz. Przemierzała Polskę swoją dziewięćset jedenastką już w latach siedemdziesiątych. Obecnie jeździ modelem dziewięćset jedenaście Carrera. Na szerokie wody Porsche wypłynęło w Polsce dopiero w roku dwa tysiące szóstym, kiedy otwarto w Warszawie pierwszy salon. Dziś marka obecna jest także w Poznaniu, Katowicach, Wrocławiu i Sopocie. Równie przełomowym modelem w historii firmy Porsche jest model Cayenne. Samochód jednocześnie terenowy, rodzinny i sportowy. Powodów, by zakochać się w Porsche, jest wiele. Niektórzy mówią nawet, że wystarczy usłyszeć ryk jego silnika. Siła marki od lat pozostaje niezmienna, tak jak charakterystyczne logo, które towarzyszy jej od samego początku.